O! Hej kochani, hej kochani! To wasz ulubiony vloger, czyli ja. Dzisiaj rozpoczynam nową serię Masz to w Polsce, Polaku, Robaku. Pana to, co kupiłem w Aldi. Taka czekolada. Masz taką kurwa. Fair Trade, czyli to jest jakaś tam or- organizacja, co pomaga w Afryce. Jestem charytatywny. Chociaż nie płacę w Polsce dodatków dla Ukraińców, jebie ich. No, to czekolada. Ale pewnie to jest. Tego nie ma. Dutch Rum Cola. W puszce. Myślisz sobie, zwyk- zwykła cola, a jebie ci procentem. pięć procent. A nie masz tego. I żałuj. Energy drink. Z Dragon Fruit. Proszę bardzo. E, jak to się nazywa? Golden Power. Nie znalazłem tego. Ani w Lidlu, ani tam w Auchanie. Nie, nie zdobędziesz tego, rozumiesz to? O, jest. Amigo. No to te, te meksykańskie klimaty się wdrażają, ale nie zapominajmy, że jesteśmy w Holandii. W Polsce tego nie uświadczysz. sześć procent. Żal mi ciebie. Masz, masz, podzielę się. A nie dla psa to, dla pana. Będzie testowane dzisiaj. No i Ice Tea, mokry sen Polaków. Jak jeszcze pamiętają te czasy, zanim wycofali to. Mają jakieś Liptony tylko. No i tyle. No na razie tanio zapłaciłem, mało chciałem. cztery sześćdziesiąt euro oczywiście. Zarabia się na tych porzeczkach. Za, za, no nie ukrywam, zarobiony jestem. Ach. Pozdro i czekajcie na następnego odcinka.